E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed dwa. No dobra, nie ma co pierdzielić, ciśniemy z misją. Ten odcinek zaczyna się podobnie jak poprzedni, bo też staliśmy w tym miejscu. Em, zobaczymy, jak misja będzie wystarczająco krótka, tam zostanie nam sporo czasu na grobowiec, to zrobimy grobowiec. Nie wiem, ile mamy tych pieczęci, mamy chyba pięć? Nie, mamy cztery. Czyli zostały to de facto dwa grobowce. I możemy otwierać tą taką kratę w Willi Auditore, żeby zdobyć sobie pancerz Ezia, zbroję Ezia. Nie, jakiego, e, jakiego Ezia? Altaira, ta, Altaira, nie, Ezio to jest ten. Dobra, demon, góra, dół, góra, dół, kontaktujesz, kontaktujesz. Ogarnij się.
Ah, Ezio! Dio mio! You're alive! I- is it true? They say you killed the Doge.
I was trying to save him, Leonardo, but the truth matters little. I failed, and now I'm the most wanted man in Venezia.
Well, perhaps you are in luck. It's Carnevale in Venezia. This is the time when everybody goes without a face.
That's why I'm here. Do you have a mask I can wear?
Of course, of course. Somewhere in here.
Grazie, amico mio. And I have something for you.
Oh, more of the Codex. Aha. This one's quite complex. Hmm. It's a new design, my friend. A mechanism for your wrist, but not a blade. In fact, it seems to be a kind of arma da fuoco, but as small as a hummingbird.
Is that possible?
I have no idea. Let's build it and find out.
Broń palna w nadgarstku, ciekawe, nie? Znaczy taki w ostrzu, to jest wypróbuj prochową modyfikację ukrytego ostrza. W ogóle sama koncepcja tego, że w tamtych czasach, w których żył Altair, dało się, że myśl, myśl techniczna ogólnie była aż tak posunięta do przodu, że dało radę rozkminić broń palną takiej wielkości. Wiecie, to były czasy, w których broń palna dopiero wchodziła, nie? I to nie były małe pistoleciki, to były takie wielkie muszkiety, więc... To jest takie naciągane trochę, no ale powiedzmy, że takie coś miało miejsce i dało radę takie coś skonstruować. Okej, niech będzie, niech wam będzie. Altair, łebski chłop, Wype- wy, wyprzedzał swoją epokę, można powiedzieć. Tak, że potrafił po prostu, naucz się posługiwać pistoletem. No spoko. Potra- potrafił skonstruować coś, co jeszcze nie, nie dało się skonstruować w jego czasach. To jest całkowicie normalne. Pistolet. Okej. Strasznie trudno się tym analogiem tutaj wybiera to to, ale udało się. Dobra.
Musimy oczywiście przytrzymać lewy przycisk myszy. I jak już się pokaże taka prosta linia, można strzelić. Oczywiście to jest głośne, więc jakby asasyn i rzecz, która robi tyle hałasu, no to się... to się nie dodaje, tak? No ale kurde... Czasami idzie tym zabić kogoś i bo jak nie da się dogonić kogoś czy coś, a mamy taki otwarty pościg, no to jak nie daj rady inaczej, no to po prostu tak trzeba, nie? Jak trzeba, to trzeba, nic nie poradzić. O, tu jest w ogóle skrzynka, której nie otworzyłem. Nigdy w ogóle nie byłem w tym miejscu, więc to nie jest wcale dziwne, że tej skrzynki nie otworzyłem. No dobra. Wracamy do Leonarda. Powiedzieć, że ostrze, a w zasadzie pistolet ukryty się spisuje. Działa jak ta lala, szczyla jak powinno, jak powinno szczylać, także bardzo dobrze.
You done me good, brother.
Ma certo. But I'm sure your return was not just to play with new toys. Is it about this terrible new Doge they've installed? Marco Barbarigo. Then you'll want to speak with your friend Antonio. I've seen him quite a bit lately at uh, a mutual friend's. I'd look for him there, in the Dorsoduro district, to the south. Ask for Sister Theodora.
Sister?
Well, um, <clears throat> in a way. Yes, sister. And Ezio, you can't be carrying weapons out there today.
Grazie, Leonardo. Now, about that mask.
Patrzcie teraz, Ezio ma na twarzy, kurde, kawał żelastwa i nikt go nie, nie rozpozna. No wy byście powiedzieli, że to jest Ezio Auditore? To co? Ten Ezio Auditore, który ma, ma biały strój z czarnymi elementami, ukryte ostrze i ma bardzo dużo broni przy sobie, potrafi ba- w bardzo łatwy sposób zabić najważniejsze osoby, przedostawać się w jakieś różne miejsca? Pff, co wy, kurde. Serio pomyśleliście, że takie coś, że, że to jest Ezio? Nie, wcale nie Ezio, ale patrzcie. Jaki w ogóle, może teraz Ezio trochę płaszcz naciągnie, chwila. Jak się chwilę postoi, to on... O, płaszczem się zakrywa, patrzcie. To jest specjalna peleryna, którą można uzyskać tylko podczas karnawału, czyli podczas właśnie um, tego okresu w grze, gdzie mamy ten karnawał. Mamy na sobie maskę oraz właśnie tą specjalną pelerynę. Normalnie ta peleryna właśnie była, była bez tego tutaj oznakowania, bez tego wzoru, nie? A teraz jest właśnie ta. Czy mieliśmy ogólnie pelerynę, pelerynę Medyceuszy, ale mamy teraz tą, ona bardzo fajnie wygląda. Szkoda, że można ją nosić tylko teraz, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego, prawda? Nie można mieć wszystkiego. Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie. Jakby to powiedział Ezio Auditore. Albo zwykły cygan. Po prostu. Dobra, lecimy do grobowca w takim razie. Mamy tutaj grobowiec, jest chyba powyżej. Wcale nie dziwne. Do góry Ezio, do góry. To jakiś znowu kościół. Zresztą te wszystkie grobowce są w takich kościołach, więc to nie jest wcale dziwne.
O Jezu, jak bardzo się przydaje te doskakiwanie do góry. O Jezu. To jest bardzo fajna opcja. Schodzimy tutaj i gdzieś tutaj jest ponoć wejście, tak? O tak, jest. Jedziemy w takim razie. Otwieraj Ezio i patrzymy, co nas za wyzwanie czeka. Najgorszy grobowiec jest już zrobiony, ta czasówka, co mieliśmy chyba w dwa odcinki temu, coś takiego. Więc... Okej. Nie pamiętam, żeby było jeszcze coś trudniejszego. O kurde, czy to by był ten grobowiec? Bo jest jeden grobowiec, w którym jest taki pewien easter egg, którego ja... <coughs> Przepraszam. Którego ja wam pokażę. Pamiętam, jak to się robi? Chyba pamiętam. Trzeba trzy razy dźwignię pociągnąć. Zobaczycie, to jest dość ciekawa rzecz. Mam nadzieję, że zdążę to uchwycić. Znaczy zdążę, czy że uchwycę to ogólnie na nagraniu i zobaczycie sobie. Ktoś, kto już grał w Asasyna i zna mniej więcej takie e, tego typu rzeczy, to będzie wiedział, o co chodzi. Rozwiąż zagadki katakumb Visitazione. Vitic-, Visitazione, by znaleźć ukrytą w nich pieczęć asasyna. Okej. Mm, że po prostu jak ktoś y, jest chyba gdzieś, jak na jakiejś stronie widziałem, że były ciekawostki o wszelkiego rodzaju... Ło, jakie fajne wejście. O wszelkie...
There is something moving over there in that haystack.
Wcale nie!
Sit back down. We're in the middle of playing a tarot game.
No, no, this time I saw something. I know it.
That's what you say every time. You were right. There was something in the haystack, you feminuccia.
I'm tired of your jokes. This isn't funny. I could have been killed.
By rats.
You don't take our work seriously. One misstep, one time you turn your back in the wrong direction, and you're dead.
Mhm.
Because of rats.
Czekajcie, czekajcie.
I'm not going to explain myself to you anymore.
Odwróć się. Ty jest z przodu. Won.
Please, don't stop. This is so entertaining.
Panowie! Moglibyście mi dać się zabić? Taka nietypowa dość prośba, ale
Please, come back.
No.
byłoby o wiele łatwiej, mówię wam.
I'll protect you. <laughs> Don't worry.
Vaffanculo!
Is this really how it's going to be?
Będziecie się, będziecie się tak kłócić w wieczność? O, pobiegł gdzieś. Nie, stoi. Aha, czyli dupa. Eee, mogę go jakoś zabić? Eee, panowie, mogę jakoś stąd wyjść? Okej, mogę. Tamten mnie nie zauważył? Serio? What the fuck? O, come on! Ej, to już jest przesada. On powinien mnie bez problemu zauważyć. Dobra. Spróbujemy może z... A, nie mogę ostrzy używać. Okej. Spoko. Siemanko. Oż ty. Następny uciekający templariusz. Fuck, to dlatego on tutaj nie zareagował na śmierć swojego kolegi. Wystraszył się, dobra. Trzeba go w takim razie poszukać. O, jest tam na dole. Już ty, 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 chodź tu. Tym razem mam nadzieję, że zdołam go tutaj złapać, czy nie?
No chodź! Weź mnie nie denerwuj, chodź tutaj.
Leave me alone!
Leave me alone! Never! Oh fuck! Come on! Dobra, to było super. O, gdyby nie ta drabina, to bym tu nie wlazł. Kurde, chyba przewidzieli to, że znajdzie się jakiś debil, który na pewno tutaj spadnie. Dzięki Bogu, że oni to przewidzieli, bo kurde, spadłbym tutaj i umierał. Po prostu do końca świata bym tutaj siedział. Okej, tutaj. Ale daj się złapać. A, dlatego nie mogłem tych tutaj pieruństw yy, używać. Dlatego nie mogłem tutaj ostrzy używać, bo to by było za proste. O Jezu!
He's not going to get me.
Mogę tędy jakoś? Chyba mogę, mam nadzieję. Kuźwa, nie wiem. O, ba! Dobra, wezwij posiłki, niech mnie zabiją. <laughs> Mój żywot nie ma sensu, jestem najgorszym chyba asasynem, jaki może istnieć. A tutaj jakoś po tym da się wejść? Aha, dobra. A ty co tam, zatrzymałeś się na kawę czy na partię brydża? Teraz po-, poprawię sobie słuchawki. Skoro i tak już tempo pościgu zelżało trochę, to mogę tutaj sobie już trochę odpuścić. Dobra, gdzie jesteś?
Facing it.
A, zaczekałeś na mnie, dobra, dziękuję. Dziękuję bardzo. Widzicie, jak tacy uprzejmi strażnicy nawet czekają, aż ich zabijesz. Nie, jego chyba nie idzie fizycznie złapać, że się nie da po prostu.
Before it kills me.
Halo? Chłopaku? O Boże. Jak ja będę tak sterował, no to ja go na pewno złapię, to jest pewne.
We're under attack! Guard!
Fuck off! We are not under attack!
The assassin!
No asasyn, kuźwa, kto? O Boże. Ach, otwórz drzwi. Dobra, zaraz. <laughs> Tutaj jakoś trzeba wejść? A, po korzeniach, dobra, łapię. Co tu się dzieje? Dobra, zabijemy tutaj wszystkich po kolei. Bo widzę, nie ma tutaj innego wyboru.
Remember, Disciplina wins the day.
Die!
Wow! Jak to jest możliwe, że takiego ciężkiego rozwaliłem w tak szybki sposób? No.
Oh, ragazzi.
Hopa! I ciak! Do widzenia. Następny. No, no. O nie! Kontra! No dawaj, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Oj, oj, no niechcący, no przepraszam, nacisnęło mi się. Jeszcze. Dawaj, dawaj, no nie udało się, jeszcze raz. O, dawaj, dawaj. O, to, a, dobra, bo... Ile się można bawić, dobra. Wytłukłem tutaj cały garnizon. W takim razie można się zabrać do roboty, tak? Tak. Ciekawe, który to jest grobowiec. Czy to jest ten, o którym myślę, czy to jest jakiś inny? Okej, ciekawe dość drzwi. To jest, to jest chyba to. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak jest, to jest ten, tylko że którą tu się dźwignię powinno nacisnąć? <clears throat> Nie pamiętam, która to była dźwignia, więc wybaczcie.
To był ten grobowiec, to jest, na, to jest pewne, ale czy to jest na pewno ta dźwignia? To jest też czasówka, ale mniej hardkorowa. Eee, chyba to, chyba to jest to. Nie wiem, nie jestem pewien. O, come on. Serio? <clears throat> To się naciskało raz. Wiecie co? Tym razem mi się udało. Zabiłem go, po prostu leciałem tutaj górą i na końcu nacisnąłem e, zabójstwo. I szło to zrobić, serio. Udało mi się. Wow, ale nie wiem, czy tamci mnie nie zauważą przypadkiem. Spróbujemy zrobić tak, żeby mnie nie zauważyli, aczkolwiek nie musi to się udać. Okej, udało się. Nie musiałem z niej walczyć, czyli jednak dało się go zabić. Wow. Nie sądziłem, muszę powiedzieć. Dobra, ciśniemy do przodu. I teraz tak. To, co musimy zrobić, to nacisnąć dźwignię i stać przy wodzie. Po minucie ma się ponoć coś stać. Zobaczymy, czy się stanie. Tutaj oczywiście te dźwignie wszystkie się przesuną. Wszystko tutaj się pozmienia. Mam nadzieję tylko, że mi się uda to tutaj ogarnąć. Eee, raczej tak, bo chyba wszystkie warunki, które e, trzeba spełnić, tutaj znam. I raczej postaram się tutaj wszystko wykonać. No ale wiecie, różnie może wyjść. O, widzicie jaki bydlak? No, to właśnie to chciałem wam pokazać, tylko nie wiedziałem, jak dokładnie to zrobić. Obejrzałem filmik i teraz już wiem. I teraz co robimy? Teraz co robimy? Teraz co robimy? Jeszcze raz interakcja. Trzeba około minutę się wpatrywać z takim wychylonym ecjem, który patrzy w wodę. I wtedy to się aktywuje, także znowu patrzymy. Oj, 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 oj. I co? I to tyle. To jest cały easter egg, który chciałem wam pokazać. I to właśnie o to mi chodziło, to była całość, ta niespodzianka. To już się teraz nic nie stanie, trzeba robić grobowiec, nie ma wyjścia. Czyli tak, biegniemy. Nie wiem jak tu jest, nie, nie pamiętam drogi, którą tutaj trzeba było przebyć. Kilka razy przechodziłem grobo... Opac! Jak ten bydlak mnie za nogę złapie, to nie ręczę za siebie. Dobra, jeszcze raz klikamy to dźwignię, trochę mi zejdzie, bo... Hmm, hmm, hmm. Tak jak chyba wiecie, jak ktoś ogląda dłuższy czas tego zagra- to zagrajmy, już kilka odcinków obejrzał, a zwłaszcza kilka poprzednich odcinków, to wie, że w moim przypadku kamera w tej grze jest moim przeciwnikiem, moim wrogiem. Także, no cóż, będzie wychodziło tak, jak będzie wychodziło, po prostu.
Tu, tu, tu. Teraz tak, tutaj, dobra. O, come on! A, trzeba bokiem wskoczyć tego, ja pierdzielę. Mogliście mi o tym wcześniej powiedzieć. Tak, była tam podpowiedź, ale demon oczywiście nie patrzy, bo i po co? Dobra, dobra, teraz już ogarniamy, teraz bez faili, teraz ogarniamy tak, żeby było dobrze. Bez pierdzielenia się, Ezio, dajesz jeszcze raz. What the fuck, co ty żeś tu odwalił za manianę? O Jezu. Co tam było napisane? Zaawansowane pokonywanie ścian? Coś takiego? Przyda się. O Boże. Będę robił długo ten grobowiec, coś czuję. Już go robię długo, bo kilka razy patrzyłem. A, dobra, jest. Okej. Jedna część układanki chyba wskoczyła na swoje miejsce. Jedziesz, Ezio. Dobra, tędy. Okej, udało się. To trzeba trochę... Bo to trzeba innym trochę sposobem robić niż ja robiłem. I wtedy wychodzi. A ja robiłem trochę nie tak, jakbym to, jakby trzeba było, dlatego nie wychodziło. Dobra, wskoczyło drugie, jeszcze trzeba dwie dźwignie nacisnąć. Ups. Dobra. Tędy, hopa, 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 hopa. Ale Ezio, spokojnie. Nie bądź taki narwany, no leć do przodu, Ezio. Dobra, mamy jeszcze w miarę czasu, jak widzę. Więc spokojnie, demon, spokojnie, nie denerwuj się. I jeszcze jedna część tam została, żeby zrobić cały ten grobowiec. Nie jest aż taki trudny, nie jest jakiś mocno zaawansowany, tylko ja jestem po prostu idiotą. Tak jak powiedziałem. Możesz tu wejść? Boże, dziękuję. A nie, zostało mało czasu właśnie. O fuck, nie wiem, czy mi się uda. Nie uda mi się. A, wybornie. Tędy. Tak, tędy. A, trzeba tutaj wejść. Dobra, gdzie dalej? What the fuck? Co ja mam tutaj zrobić? Okej, od nowa. Okej, a, super. Idealnie po prostu. Dobra, Ezio, wracaj. Czekaj, czekajcie, mogę tu jakoś tutaj... Jak ja mam tutaj to zrobić? Mam tutaj w bok chyba skoczyć na to. Później tam dalej. Aha. Dobra, także od początku, panowie i panie, jedziemy. Hmm, wybornie. Już jak myślałem, że mi się prawie udało, to teraz straciłem w ogóle poczucie, gdzie ja mam iść i dupa. No dobra. Gdzie jest to do resetowania? Czekajcie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Ja tutaj skakałem dookoła, czyli to w zasadzie pewnie będzie gdzieś tam. Tak, wykąp się, Ezio, jeszcze z parę razy się wykąpiesz, uwierz mi, jak spadniesz jeszcze w taki sposób, jak spadałeś do tej pory, to jeszcze kilka razy się wykąpiesz, uwierz mi. Dobra, tędy. I teraz tu. I tam trzeba zresetować to dźwignię i lecimy dalej. Tylko teraz będzie trochę szybciej mi pójdzie, bo będzie bez tych przerywników filmowych, bo już te tutaj kamienie są naciśnięte. Dobrze, że się nie resetują, bo to by masakra była. Okej. Wciskaj.
Dobra. I teraz Ezio, lecimy. Na pełnej... Na pełnym tutaj, na pełnej prędkości, bez pierdzielenia, bez opierdzielania się. Okej. Okej. Zaraz tędy. Nie tędy. Boże, Ezio! My się nie rozumiemy z Ezio. Ja muszę mu parę liści chyba strzelić przed odcinkiem, wtedy będzie mnie rozumiał. Jezu, jak ja nienawidzę tego grobowca. To przez te uciążliwe sterowanie. Ale nie, w sumie sam sobie na pada wrzuciłem, żeby padem sterować, a nie klawiaturą, bo klawiaturą było, było wiele łatwiej. Ale nie padem oczywiście, bo padem jest lepiej, wygodniej, bardziej, fajniej. Nie jest. Już teraz się przekona... O Boże, nie, ja nie mam skakać na tą ścianę, tylko mam skakać w bok. Come on, demon. Rozumiesz ty, co się do... No, Ezio! Fuck. Ty kutochu. Tędy, dobra. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Tutaj. What the fuck? Jak ja mam tam wskoczyć? Ja mam w ogóle tam wskakiwać? No na pewno mam tam wskakiwać, tylko jak dokładnie? Ezio! Zabiję cię, wykastruję cię. Aha, tutaj. To ma sens. Gdzie teraz? Tutaj. Dobra, o, no to takie kurde była taka... O, Ezio! Ty szmato. Lecim. Ostatnia! Boże, nie wiem jak mi się to udało, ale jestem bardzo szczęśliwy, że to już koniec. Ach. Koniec. Nareszcie koniec. Aha. Musiały ci się schody wysunąć. Chłopie, nie dało rady jakoś prościej, nie wiem, kilofa ze sobą wziąć, żeby się tu wspiąć? Nie, po co? Widzę, że logiczne myślenie tutaj wysiada. Po co logiczne myślenie, skoro masz Ezia? Ezio zna swoje sposoby. Tutaj... Nie, to jest po prostu... No łatwiej by było kuźwa się na tą skałę wdrapać, niż skakać tutaj dookoła jak debil, no. Dla Ezia nie. Dla Ezia nie. Dobra, tutaj otwórz ten sarkofag. Boże, mam dosyć tej gry. Gro, możesz już przestać i... Dobra, ten grobowiec to jest ostatnia rzecz, co robimy w tym odcinku. Mam już dość. Serio. Nas kolejny raz już ta gra wywołała we mnie taki stan, w którym już mam dość grania w cokolwiek. Dzisiaj. Dość. Muszę odpocząć, zaparzyć sobie chyba melisy czy czegoś.
Czegoś na uspokojenie, bo ja po prostu... Pikawa mi kiedyś strzeli przez to grę. Po prostu strzeli mi przez to grę pikawa. Dobra, otwieraj to i idziemy stąd. Mam dość tego grobowca. Ale zobaczyliście chociaż ośmiornicę, nie? Zawsze jakiś plus. Dobra, daj ten talerz, idę dalej. Kimkolwiek byłeś, byłeś straszną szmatą, że pochowali cię w takim grobowcu. Krzyżyk na drogę. Leoniusa, wal się, Leoniusie. Dobra, została jeszcze jedna pieczęć, więc w zasadzie mamy jeszcze jeden grobowiec do... Dzieli nas... Tak, został nam jeden grobowiec do zbroi Altaira, czyli jeszcze została nam jedna pieczęć, czyli jeszcze jeden rage odcinek, można powiedzieć, albo fail odcinek, w zależności od tego, jak chcecie to nazywać, żeby właśnie zdobyć tą zbroję. Wybornie, po prostu wybornie. Dobra, Ezio, wyłaź z tych kanałów, masz pewnie, no, przechodzi twoja peleryna w ogóle przez tą tutaj pokrywę, no ale to jest całkowicie normalne, spoko. Nie ma problemu, ja nie widzę w tym problemu, jest spoko. Incognito w czasie karnawału, niezmiernie się cieszę, włączymy sobie jeszcze, znaczy nie włączymy, tylko oczywiście tutaj... O, tutaj strasznie głośno dźwięk miałem, ciekawe czemu. Teraz mi się kompletnie dźwięk wyłączył, bo nie chciałem, żeby mój mikrofon złapał dźwięki z gry, ale to już jest koniec odcinka, za chwilę, więc nieważne, że nie mam dźwięku w słuchawkach. No tego to możesz już chyba dokończyć, nie? Dobra. Tego jeszcze tutaj skończ. Otworzymy sobie tutaj oczywiście tą skrzyneczkę. Znaleź-, znajdziemy stronę kodeksu. Strona kodeksu zdobyta. O, filozofii, fajnie, wybornie. I dobra, na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.